Ludwik Jerzy Kern, Wojna płci. Ta wojna ciągnie się moiściewy już od Adama i od Ewy. Kto pierwszy zaczął? Z tym jest krewa. Nie wiem, choć sprawę dawno badam. Adamy mówią mi, że Ewa. Ewy zaś twierdzą, że to Adam. Mniejsza kto winien, E czy A, dość na tym, że ta wojna trwa. Przez wieki ciągnie się bez końca, przez całe noce, całe dnie, w potokach deszczu, w blasku słońca walczą ze sobą obie płcie. Czasem się toczy bój na łóżko, czasem na cały dom wybuchnie, a front przebiega przez stół, przez łóżko, a nawet przez ślepą kuchnię. W czasie potyczki, zwłaszcza żonie, wpadają w ręce różne bronie. Nie żadne tam rakiety zdalne, nie, bronie bardziej konwencjonalne, wypróbowane przez wieki całe i niezawodne, jak szczotka lub wałek. Potem zazwyczaj rozejm bywa, ale to nie trwa nigdy długo, bo w płciach się ciągle chęć odzywa, by zwalczać jedna drugą. A jednak patrząc na bitwy pole, aż serce się w człowieku kraje. Ilu Adamów wciąż idzie w niewolę, ile Ew się bez walki poddaje. Inaczej owoce tego casus belli. Skąd byśmy się na świecie wzięli?